Dobry wieczór, kochani. Witam Was w listopadzie, witam Was na naszej czytance. Oczywiście, jak zwykle, mamy Juliana Tuwima w naszym miesiącu listopad. I dzisiaj przygotowałam Wam wierszyk pod tytułem Zosia Samosia. Zosia Samosia. Jest taka jedna Zosia. Nazwano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, sama, sama. Ważna mi dama. Wszystko sama lepiej wie. Wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka, mama hm, nic nie znaczą. Wszystko sama. Zjadła wszystkie rozumy, więc co jej porozumie? Uczyć się nie chce. Bo po co, gdy sama wszystko umie? A jak zapytać Zosi? E, ile jest dwa plus dwa? Hm, osiem. A kto był Kopernik? Król. A co nam Śląsk daje? E, sól. A gdzie leży Kraków? Nad Wartą. A uczyć się warto? Psi! Nie warto. Bo ja sama wszystko wiem. I śniadanie sama zjem. I samochód sama zrobię. Em, I z wszystkim poradzę sobie. Kto by się tam uczył, pytał, dowiadywał się i czytał? Kto by sobie głowę łamał? Kiedy mogę, sama. Sama. Toście taka mądra dama? A kto głupi jest? Ja sama. Dziękuję Wam, kochani. Dobranoc.